Ekspozycja Huberta Borysa to pierwsza w tym roku wystawa, którą prezentuje Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie. Malarz pokazuje swoje prace, na których uwiecznił piękno pejzażu Wielkopolski w jej różnych ujęciach.
Pan profesor urodził się w Witkowie, czyli i mieszka w Witkowie, czyli jest z krwi i kości Wielkopolaninem. Uczył się w gnieźnieńskim liceum, także jest to powrót pana profesora do Gniezna. A prace, które, które są eksponowane na wystawie, powstały w przeciągu ostatnich dwóch lat i tematem jest miejsce, do którego pan profesor wrócił. To jest, namalował swój świat, swoją rzeczywistość, w której funkcjonuje, którą kocha, którą, która pana profesora inspiruje i prowokuje do refleksji nad naszym byciem, nad naszą rzeczywistością, nad tym, kim jesteśmy. Pojawia się taki wątek symboliczny. Możemy tutaj szukać jakiejś analogii do Gauguina, do, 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 do jego właśnie pytań stawianych, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy. To w tych obrazach jest.
Na pewno jest kolorowo, na pewno jest nastrojowo, <clears throat> na pewno jest swojsko. Mam nadzieję, że te osoby, które przypatrzą się tym obrazom, poczują to, co ja bym chciał, żeby poczuły, to znaczy, że są w swoim miejscu, w swojej krainie. To nie są żadne egzotyczne pejzaże, na pewno przepiękne, ale one przeważnie dobrze wyglądają w telewizji, bo ja również podróżowałem po świecie i wiem, że człowiek się czuje tak naprawdę dobrze tylko u siebie. I jak wróciłem do Witkowa po tylu latach, jak moje życie zatoczyło ten krąg, kiedy no, niestety w sześćdziesiątym czwartym roku zacząłem naukę w Gnieźnie, <laughs> w liceum Chrobrego i po y, tylu latach, sześćdziesięciu prawie, wracam na swoje stare śmiecie, na swoje, do swojego Witkowa, <clears throat> które było kochane i nie tylko przeze mnie, ale tak przy, przez mojego ojca, przez moją rodzinę. Mam tam swój dom, mam tam swój ogród i czuję, że jestem u siebie. I, i, i chciałbym właśnie, aby oglądający te obrazy <clears throat> też poczuły, że są u siebie. W Gnieźnie, w Kłecku, w Trzemesznie, w Witkowie, że to jest nasza, nasz kraj.
Wystawa zostanie zainaugurowana dwunastego stycznia o godzinie osiemnastej w Starym Ratuszu. Będzie ją można oglądać do dwunastego lutego.